I like it rough, 'cause I'd rather feel pain than nothing at all. Without love, I can't get enough. I like it rough, 'cause I'd rather feel pain than nothing at all. Rather feel pain than nothing at all. Rather feel pain.
Siemano wszystkim, tutaj dla was McStaller, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Amnezję. Pff, co ja z tą amnezją? Dark Messiah of Might and Magic. Ostatnio kończyliśmy przy twierdzy, na którą mamy prawdopodobnie aktualnie wejść. Nie udało się. Jak zawsze mi się nie udaje. Dobra. To idziemy. Znowu, z powrotem. Ucieknij przed olbrzymim czerwiem. Tylko jak mamy uciekać, to ja nie wiem. A teraz co mam niby zrobić? Aha. Ukryć się gdzieś szybko. Mikstura. Tu nie ma nic, więcej nie ma nic. A. Fuck, fuck. Tu są jakieś tunele zawalone. Tutaj co jest? Tu nigdzie nie ma nic? Tutaj tylko jest przejście, które się zawaliło. Idź stąd. Ła. Szybko. Ło. Na razie jest dobrze. Zapiszę sobie grę. On tam jest. Ono tam jest. Nie! Walka z czerwiem jest bardzo trudna, ponieważ trzeba przed nim cały czas tylko uciekać.
Znowu mi się nie udało, no. Już nie wiem, który raz z kolei. Szybko, wchodź, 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 wchodź. A! A! A masz. Idę stąd, szybko! Szybko. Coś tu jest, tu nic nie ma. Tu coś znowu jest. Czosnek. Fajnie. Wezmę czosnek. Skrzynkę. Tam coś... A nie! Stąd. Szybko wchodź na tę linę. A udało mi się. Chyba. Tak. Udało mi się uciec przed czerwiem. Zapiszę sobie grę. Siła. I możemy nosić smoczy pazur i chłeptacz dusz. Co to? Którym założyć? Smoczy pazur założę. Parzy, nie mogę go założyć?
It's accursed, I tell you! It's woven with spells for the death of our kind!
Czemu nie mogę? A pewnie potem będę mógł. A to? O, to wygląda fajnie. Dobra, przed siebie. Tak więc pokonaliśmy, to znaczy uciekliśmy od czerwia.
Mindless vermin. All they do is eat. But there are other ways to have fun, aren't there?
Au! Tutaj nic. Tutaj też nic nie ma. O nie, gobliny tutaj są. Chodź, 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 chodź. I zdychaj. A nie pająki. Nienawidzę, nienawidzę pająków. Ale wielkie.
I stąd to. Jeden. Drugi. Trzeci. Czwarty. Piąty. Wszystkie naraz. Coś tu trzeba zrobić na górze. O, widzę coś już. Tutaj też coś widzę. Jakiś mechanizm.
We need to get ourselves up there, Sareth. There must be a way.
Ale światło razi. Chyba gdzieś tutaj muszę walnąć. Okej, udało się. A tutaj? Aha. Więc wchodzimy tutaj na górę.
Is there anything that could lift us up?
Coś tu jest. Mam za mało miejsca w ekwipunku. Muszę coś wywalić. I użyję tego, a to sobie wezmę. Co to jest? Skradanie się na 3, skradanie się... O, ciekawe. Bo jak teraz...
What about the water, Sareth?
Może masz rację. Może coś gdzieś w wodzie coś. Chociaż nie, woda to... Gdzieś musi być jakaś dźwignia.
Is there anything that could lift us up?
Może tutaj na górze jest jakaś dźwignia czy coś. Może jej nie zauważyłem. Nie ma nic. W takim razie tutaj nie mogę wejść. Tu już mogę. 4. Gdzie on jest? Gdzieś tutaj jest dźwignia jakaś.
What about the water, Sareth?
O, tu jest lina. To znaczy wejście na linę. I tu też. W zasadzie to już tutaj. Idzie, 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 idź, idź stąd. Idź stąd. Chodź tu.
What about the water, Sareth?
Pięknie. Tutaj coś jest? Tu nic nie ma.
Is there anything that could lift us up?
A tutaj? Tak, wiem, że woda może nas unieść, ale nie potrafię tego rozwiązać, tej zagadki. Tutaj musi coś być. Jest coś. Nie udało mi się tu skoczyć, fajnie.
What about the water, Sareth?
Może teraz mi się uda. No nie udaje mi się cały czas, no. Spróbuję jeszcze bliżej tam. Spróbuję z tej liny, o tutaj, żeby było bliżej. Okej, udało się. Nareszcie. I tu jest... Aha, tajemniczy obszar. Fajnie. Nie podoba mi się ten dźwięk. Tutaj coś gdzieś jest. To ja myślałem. Pająki, których nie znoszę.
Is there any way to raise the water level?
Na razie jeden. I tylko jeden. Tutaj nic nie ma. O, ho, ho. Okej. I... Oh my gosh! Ja to muszę mieć. Coś wywalić szybko. To zjem, bo mi to niepotrzebne. Chociaż... To wywalę. Sweet. To wywal, to załóż. Jesteśmy ognistym wojownikiem teraz już. Mam wszystko ogniste. Dobra, ale co jeśli chodzi o tą dźwignię? Gdzieś tutaj coś może? Jakiś mechanizm pod wodą? Nic się nie kryje.
O, jest tutaj coś jednak. A ja głupi tego nie zauważyłem. Okej. Idź stąd. Kolejny. Zdychać. Jeszcze jakiś? Jest, idzie. Tylko pod słońce go nie widzę. Gdzie on jest? Tam u góry. Gdzieś. Sprawdziłbym, co jest tutaj. Ale tu nic nie ma. Fail. Chyba będę musiał to przyciąć trochę ten materiał. Jednak. Okej. Tu jest... Aha, już wiem dlaczego mnie zabiło. Bo te potwory wytwarzają energię elektryczną i ona w połączeniu z wodą, wiecie chyba co daje. Jeszcze jakiś. Okej, widzę go. Jest nade mną. Trafiony. Nie mogę się dać zepchnąć tej łódki. Niby łódki. Bo byśmy zdechli. Okej, tam coś... No nie. Naprawdę.
Okej, zapiszemy grę. O, hop. Mikstury lecznicze, odtrutki jakieś. Tam słyszałem gobliny, które się biły z tymi potworami, takimi mini krakenami. Bum! Nie, nie udało się. Teraz też się nie udało, teraz udało się. Tutaj? Tak. Teraz, którędy?
I hear something.
O, tutaj. Okej. Chodźcie. Głupie gobliny. A to ty tylko, to ty to spadaj. Ty też? Noha. Tutaj zabili go, swojego. Albo inni, to był... Co? Pierścień ognistej ochrony, szata wiedzy magicznej. Tu jakiś spadek. Coś tu jest. Stalowy kij cienia. Jak to wygląda? Co to daje? Może się przydać, ale to potem. Zjeżdżamy w dół. Tam jest jakiś łuk. Giń. Tu jest kolejny łuk zimowy. Mam to. To w zasadzie mi było niepotrzebne za bardzo. Kolejne zejście.
Kolejne zejście i to by było chyba na koniec już w tym odcinku. Także komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, lajkujcie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!